I to zapiera dech, że jest coś, a nie nic. Gdy budzisz się, to nadal jesteś ty i to zapiera dech, że obok ciebie jest ktoś i że mogło być nic. A jest wszystko, jest wszystko, jest wszystko. Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak zagrać piosenkę zespołu Kwiat Jabłoni pod tytułem Mogło być nic. Piosenka składa się z prostych akordów. Zwrotka zaczyna się akordem E-moll, później D-dur, C-dur, Asus. Taka ciekawostka, jeśli zapytacie, czy Asus jest durowe czy, czy molowe, nie jest ani durowe, ani molowe, to akord zawieszony. Później jest E-moll, D-dur, C-dur i D-dur. Początek zwrotki jest bardzo prosty, ponieważ wystarczy prosty schemat rytmiczny, który po prostu polega na pojedynczym uderzeniu. Czyli jest: jestem tu zupełnie sam, choć przed chwilą stałem w tłumie. Tutaj będzie troszkę rozbudowany. Będzie uderzenie w dół, w górę, przygłuszenie i dwa razy w dół i znowu w górę. Czyli dół, dół, głuszyć, góra, dół, dół, głuszenie, góra. Ok. Teraz spróbujemy sobie te akordy powolutku zagrać w tym schemacie rytmicznym, który właśnie podałem. A w razie gdybyście potrzebowali poćwiczyć akordy, one oczywiście są tutaj na ekranie. Schemat rytmiczny również możecie ćwiczyć tak długo, jak Wam to jest niezbędne. Jestem tu zupełnie sam, choć przed chwilą stałem w tłumie, leżę pośród czterech ścian. Czuję, jakbym w środku topił się, szary sufit nie chce spaść. Moje ciało nie podniesie mnie, przecież ty masz tak jak ja, że wszystkiego coraz więcej chcesz. A teraz przechodzimy do refrenu. W refrenie występują takie akordy jak E-moll, C-dur, G-dur, D-dur.
Dur. Schemat rytmiczny w refrenie jest bardzo prosty. Polega na czterech uderzeniach w dół i jedno w górę. Myślę, że nie jest zbyt, zbyt skomplikowany. Jeśli potrzebujecie poćwiczyć, zatrzymajcie filmik i poćwiczcie akordy i schemat rytmiczny. A teraz połączymy harmonię z rytmem, czyli przechodzimy do zagrania refrenu. Dzięki za dziś. Życzę Wam owocnego ćwiczenia. Zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału i oczywiście dawania łapek w górę, bo to nas motywuje do dalszego tworzenia filmików dla Was. A teraz zapraszam do wspólnego zagrania i zaśpiewania. Cześć! Jestem tu zupełnie sam, choć przed chwilą stałem w tłumie, leżę pośród czterech ścian. Czuję, jakbym w środku topił się, szary sufit nie chce spaść. Moje ciało nie podniesie mnie, przecież ty masz tak jak ja, że wszystkiego coraz więcej chcesz, więcej chcesz. I to zapiera dech, że jest coś, a nie nic. Gdy budzisz się, to nadal jesteś ty i to zapiera dech, że obok ciebie jest ktoś i że mogło być nic. A jest wszystko, jest wszystko, jest wszystko.